Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Pysznej Szamy, a jak tu już jesteście, to koniecznie pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał. Pamiętacie, w poprzednim odcinku robiłem łososia i tego łososia mi jeszcze sporo zostało, więc dzisiaj kolejny pomysł na danie z łososiem. Koniecznie zostańcie ze mną. Dzieje się kilka rzeczy naraz. Najpierw solę wodę na makaron. Ja zawsze sypię sól na oko, a może nie na oko, tylko jakiś głos w głowie podpowiada mi, nie syp więcej. Kurde, nie słuchaj tych głosów, bo te głosy czasami mówią różne dziwne rzeczy. Kolejna rzecz, patelnia. Mam tutaj oliwę, dosłownie łyżka, może dwie łyżki oliwy. I od razu na tą oliwę wrzucam łososia. Tego łososia przygotowałem sobie, jak przygotowywałem łososia do poprzedniego odcinka. On już jest pokrojony w kawałki, po prostu z tego dużego fileta, co mi nie pasowało, to zrobiłem tego małe kawałki. Zobaczcie, tu jest jakieś 250 gram tego łososia. Wylądował na patelni, a ja teraz tylko sobie zamieszam. To jest Tupperware i twoje życie staje się lepsze. A tak całkiem na serio teraz makaron do wrzącej, osolonej wody. Zgodnie z instrukcją 5 minut, muszę zerknąć gdzieś na zegar. Zegar, zegar. Czyli będzie jakieś 47 i makaron będzie gotowy. Koniecznie zostańcie ze mną. Do łososia koktajlowe pomidorki wrzucam. Razem z nim będą się tam podsmażały. Szybko siekam czosnek. Mam tutaj dwa ząbki, plasterki. Możecie użyć do tego wyciskarki do czosnku, nie muszą być plasterki, możecie posiekać go nożem, blenderem, czym tamkolwiek. Ja lubię czosnek, więc do łososia dodaję. Ten aromat, żeby go poczuć, musicie to danie przyrządzić u siebie w domu. Mieszam makaron i jeszcze chwila i wszystko będzie gotowe. Zapomniałbym jeszcze dodać papryki, żółty kolor, oj, żółty, zielony i czerwony Rastaman Vibration, wiesz o co chodzi, nie? Kroimy takie plasterki. No może ta jedna wystarczy. Bardziej dla koloru niż dla smaku. O tak. I do tego jeszcze bazylia. Mam tutaj w doniczce. Rzucam, oj, bez korzeni. O tak, o, pięknie, zobaczcie, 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 no zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Makaron już za chwilę mogę odcedzać, ale zanim to nastanie, zostawię sobie z tego gotowania makaronu odrobinę wody. Tyle starczy, później po prostu, jeżeli zajdzie taka potrzeba, to będę podlewał sobie makaron z łososiem. Czekajcie, bo si jest bardzo gorąca i trzeba wziąć sobie coś, żeby się nie poparzyć. Odlewam makaron.
Makaron wędruje na patelnię z łososiem. Na wierzch makaronu jeszcze dam odrobinę pieprzu i odrobinę soli. I teraz to ten makaron będzie bez żadnego sosu. Jeszcze z jakieś dwie łyżki oliwy. I teraz całość delikatnie mieszam. Poczekam jeszcze, aż ta woda odparuje i moje danie będzie gotowe. Czegoś mi zabrakło w tym makaronie. Mam pietruszkę, więc dorzucam pietruszkę do makaronu. Czekam. Daję. I mamy to. Gotowe danie wykładam na talerz. Nie jest ono bardzo skomplikowane. Powiedziałbym, że to mega proste danie. Wyłowię teraz kilka tych pomidorków na wierzch. O, ale fajnie pękł. I tak samo będzie pękał w waszych podniebieniach ten pomidor. Najbardziej lubię, jak on tak właśnie rozpada się w ustach. Jeszcze odrobina łososia. Tutaj. Okej. Ile ludzi na świecie, tyle sposobów na łososia, a ja dzisiaj dla Was przygotowałem kolejną jego wersję według siebie. Wy oczywiście możecie modyfikować jak chcecie. Bez wątpienia można sklasyfikować te żarcie do wersji fit. No chyba że sam bym zjadł wszystko, co na patelni, to wtedy trochę lipa. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału i koniecznie, koniecznie gotujcie te potrawy. Cześć!